Mamo, tato oraz nowi mamo i tato.
Jako małe dzieci chłonęliśmy każde wasze słowa skierowane w naszą stronę. Dziękujemy więc, że nie zarzuciliście nas przypadkowymi słowami, że nie przeraziła was wizja długiej, ciężkiej pracy, aby tym małym, upartym istotom przekazać to, co najlepsze.
Dziś, już jako dorośli ludzie, chcemy Wam podziękować krótkimi wspomnieniami za wspaniałe dzieciństwo i wartości, które pozwoliły nam wyrosnąć na dobrych ludzi. Przekazaliście nam największe wartości, które stanowiły fundament naszego dalszego życia. Obserwowaliśmy każdy Wasz krok, podążaliśmy wskazanymi przez Was drogami, a Wy, być może wtedy nieświadomie, kształtowaliście naszą osobowość.
Teraz jesteśmy dorośli. Wiemy, jakim wirem wydarzeń jest życie, znamy te dni, gdzie naprawdę nie ma czasu na nic. Jednak nieważne, co się kiedyś działo, kiedy cierpiałem, cała reszta spraw szła w odstawkę i rodzice skupiali się na mnie.
Sebastian.
I nie będziesz latał już nic.
Pokaż no tą brodę, pokaż no wujowi. Podnieś no do góry. Zobaczymy, jak ty masz tam. Czekaj, bo wuja nie widzi jeszcze. Po nieudanych skokach. O, nie widać. Odwróć się w drugą stronę, pod słońce. Nie będzie widać.
<laughs> Nie sądzę, że kiedyś odpłacę im swoim czasem za te wszystkie godziny spędzone w poczekalniach, gabinetach, przy rejestracjach telefonicznych i w drogach do lekarzy.
Pamiętam te dni, gdy rodzice zaprowadzali mnie do dziadków, kiedy sami musieli jechać do pracy. A ja, widząc, że mała wskazówka pokazuje 5, a duża 12, czekałam w oknie, wypatrując, czy w oddali nie nadjeżdża srebrny Opel, czy taty maluch. Radość małego dziecka, jaką czułam, widząc parkujące auto, była niewyobrażalna. Ten tryb życia kierowcy zawodowego, jaki wybrał tata na kilka długich lat, aby zapewnić nam jak najlepszy byt, był czymś, za co nigdy nie będę w stanie mu się odpłacić. Gdy tata był w trasie, mama musiała pełnić rolę zarówno mamy, jak i taty. Podwójna rola, jaką pełniła przez kilka lat, była niezwykle trudna.
Dziękuję Ci, mamo, dziękuję Ci, tato. Pewnie mnie spytacie, me dziecko, a za co? Za świętą wiarę mi wlaną, rodzice kochani, za miłość waszą, trud i wychowanie.
Na szczęście dla moich rodziców, a jeszcze większe szczęście dla mnie, mieszkała z nami babcia z dziadkiem. Nie ma już ich z nami. Dużą część dzieciństwa spędziłem blisko ze swoją babcią. Babcią, której też będę dziękował do końca swoich dni. Po prostu za bycie tak wspaniałą kobietą.
Nie wkładaj, nie wkładaj. A nie byłeś? Nie wyszedłeś, jak ja przyjechałam? Nie. Tego nie było? Jego zostaw. Sebastian, wróć! Sebastian, wróć!
Cieszę się, że te wspomnienia mogę dzielić z moim rodzeństwem. Miałam to szczęście, że mam starszego brata, który nauczył mnie grać na Pegasusie czy też w GTA. Ale gdy trzeba było, zawsze stał za mną murem. I młodszą siostrę, której pojawienie się na świecie przewróciło całe moje dziecięce życie do góry nogami. Nasz glutek wprowadził wiele szczęścia i radości do naszego życia. Dziś jestem ogromnie wdzięczna rodzicom za to, jak nas wychowali. Ich miłość i troska, a także stanowczość i rozsądek pozwoliły nam wyrosnąć na dobrych i odpowiedzialnych ludzi.
Oprócz swojego czasu i życia, rodzice rzeczywiście dali jeden równie wspaniały prezent. Rodzeństwo. Daniel, który jest moim dobrym przyjacielem od najmłodszych lat. Masa wspólnych zainteresowań, dzielenie pokoju przez długi czas. Później dołączył do nas kolejny lokator, mały Adam, który miał z nami przekichane, ale dzięki nam zaznawał później świata starszego rodzeństwa. Na końcu pojawiła się moja kochana siostra, Zuzka. Mała, słodka dziewczyna, która wie, że nadal ją taką widzę. Kiedy to wspólnie oglądamy, prawie wszyscy jesteśmy już dorośli. Szaleństwo. Tyle lat razem uciekło w mgnieniu oka.
Nie uciekła mi za to pewność, że na moich braciach i siostrze zawsze mogę polegać.
Wdzięczność, jaką darzę swoich rodziców, nigdy nie będzie w stanie wynagrodzić nawet w najmniejszym stopniu tego, co poświęcili dla nas, dla naszego rodzeństwa. Wspomnienia, jakie mamy z dzieciństwa, pozostaną z nami na zawsze. Życzę każdemu dziecku takich chwil, spokoju i beztroski, jaką mieliśmy my pod skrzydłami naszych rodziców. Mamo, choć czasami mamy zupełnie odmienne zdania na pewne tematy, wiedz, że Twoje doświadczenie życiowe, dobre serce i zdrowy rozsądek są dla mnie wzorem do naśladowania. Tato, Twój spokój ducha i opanowanie to coś, co chciałabym odziedziczyć po Tobie.
Mamo, twoja dobroduszność i chęć niesienia pomocy osobom, które tego potrzebują, zawsze były dla mnie inspiracją. Nauczyłaś mnie też czegoś, co być może brzmi trywialnie, ale jest niesamowicie ważne. Trzeba zawsze ze sobą rozmawiać. Tato, jesteś dla mnie wzorem ciężkiej pracy, odpowiedzialności i zaradności. Cieszy mnie fakt, że kiedy dorosłem, to staliśmy się naprawdę dobrymi kumplami.
Wiedzcie, że sukcesy, jakie odnosimy, są dzięki Wam. Nasze życiowe drogi są usłane wskazówkami, jakie wyciągnęliśmy, wzorując się na Was. Dzięki Waszym życiowym naukom wiemy, która droga w życiu jest lepsza.
Mamy dziś piękny, słoneczny dzień. Gdyby się zastanowić, to już prawie od 10 tysięcy takich dni możemy cieszyć się życiem. To 26 lat możliwości korzystania z cudów tego świata. Cały ten czas dostaliśmy w prezencie. Od Was.
Czas beztroski i radości. Dostaliśmy od Was ogrom miłości i ciepła, wsparcia i zrozumienia. Dostaliśmy od Was masę wspomnień i dobre życie.
Ale dobra, idziemy, bo <laughs> ja jestem chora.
Nie idziemy, bo jak się będą topić, to muszę ich ratować, nie?
Ty umiesz pływać? Umiesz.
Zanim bym tam dopłynęła, to bym się sama utopiła.
Jezus, Aldona, jestem chora. Sebastian, nie wychylaj się!